Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus... <clears throat> Czekajcie. Jezus powiedział do Nikodema: tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Oto słowo Pańskie. Dwie myśli dla nas wszystkich w związku z tą uroczystością Trójcy Świętej. Hmm. Dzieciaki, jak myślicie, czujecie teraz w ogóle zapach kadzidła? Słuchajcie, jak byście opowiedzieli o tym zapachu komuś, kto nigdy nie czuł zapachu kadzidła w kościele? Jak można by go opisać? Może są tu jacyś naukowcy wśród was? Jak byście opisali ten zapach? Hmm. Hmm? Drapie w gardło czy nie? Nie. Bardziej śmierdzi czy, ładnie, czy bardziej pachnie? Niektórym bardziej pachnie, niektórym trochę mniej. No właśnie. Kadzidło w ogóle jest znakiem zawsze modlitwy i uwielbienia, dlatego nieraz jest stosowane. Dzisiaj jest bardzo wielka uroczystość, więc trudno, żeby nie było tego znaku uwielbienia. Trudno jest opisać ten zapach komuś, kto nigdy go nie czuł. Ręka do góry, kto jadł kiedyś rachatłuku?
Nawet nie wiecie, co to jest. To jest taki słodycz, bardzo chętnie spożywany na wschodzie. Ja też nie jadłem tego cukierka, tak on się nazywa, ale nie mam pojęcia, jak on smakuje, bo nigdy w życiu go nie jadłem. I nie umiem wam powiedzieć, jak to smakuje, czym to smakuje, nawet jeżeli bym sobie gdzieś przeczytał, co to jest. Że to słodkie, że jakaś galaretkowate takie coś tam czerwonawe i ma tam jakieś posmaki różnorakie. Ale nie mam pojęcia, jak to smakuje. Jedliście kiedyś szpinak? Wiecie, czym smakuje szpinak, prawda? Lubicie szpinak? Niektórzy lubią, niektórzy nie, tak jak kadzidło. W przedszkolu nawet trochę straszyłem dzieci szpinakiem, że jak będą niegrzeczne. Jeżeli znamy jakiś smak, nawet jeżeli nie umiemy go opisać do końca albo w ogóle, to wiemy, o co chodzi. Dzisiaj przeżywamy uroczystość Trójcy Świętej i chociaż mamy w Ewangeliach objawienie, że objawił się Ojciec i Syn i Duch Święty, wiemy, że Bóg jest miłością, że między Ojcem i Synem i Duchem Świętym jest niesamowita miłość. To jednak jak gdybyś, jakbyśmy nie opisywali Trójcy Świętej, czy w sposób naukowy, czy jakiś bardziej przyziemny, nigdy w życiu nie będziemy wiedzieć, o co chodzi w Trójcy Świętej, jeżeli nie zakosztujemy miłości Bożej. Wiecie, co to jest miłość mamy? Chyba każdy wie, co? Chłopaki też? Właśnie. Chyba każdy z nas ma jakieś przeżycie związane z mamą. Zdarza się, że bywa trudniej, ale generalnie jesteśmy bardzo związani z mamą, z tatą też. I chociaż wiemy, co to jest, nie umiemy opisać tak naprawdę. Wiemy tylko, że czujemy się z mamą dobrze, prawda? No właśnie. Bo wiemy, co to jest miłość mamy. Czujemy się bezpiecznie, czujemy się jakoś ogarnięci tą miłością. Nawet jak mama czasami da trochę wciry, bo musi, albo tata, to jednak wiemy, co to jest miłość. Wiemy, że ona się nie kończy, prawda? I nawet jeżeli trudno nam to opisać, wiemy, o co chodzi, bo zakosztowaliśmy. I to jest dzisiaj to zaproszenie dzisiaj, aby uwielbić Pana Boga, ale też zakosztować. Jesteśmy tutaj, by móc dać Panu Bogu jakąś przestrzeń, w której moglibyśmy zakosztować Bożej miłości, bycia we wspólnocie Trójcy Świętej. Jest to, Bóg w Trójcy jest nie do ogarnięcia. Bóg jest wszechmogący. Nigdy nie zrozumiemy przez całą wieczność, kim jest Bóg.
Ale to dobrze. Czy wyobrażacie sobie, co by było, gdybyśmy rozumem, uczuciami, czymkolwiek zapanowali nad Panem Bogiem? Gdyby okazało się, że mamy władzę nad Nim, a On zawsze pozostaje wobec nas jakąś tajemnicą, zawsze wobec nas jest do przodu, zawsze jakoś nam umyka i czasami niektórzy się gorszą, a ja jakoś nie mogę tego Pana Boga złapać. Dobrze, że nie możesz złapać Pana Boga. To On cię ma. A tak zawsze podążamy za Nim. Zawsze, chociaż być może czujemy się czasami jakoś nakarmieni przez, je, przez Niego, z drugiej strony czujemy ogromny jakiś niedosyt, cały czas jakiś głód, który nas pociąga, który każe nam szukać Bożego miłosierdzia, szukać tego czegoś w życiu. Zawsze nam Pan Bóg jakoś umyka, jest ostatecznie jakoś nieoswojony. Co nam pozostaje wobec tego? Kochać Go za co? Jak myślicie, za co? Za wszystko albo dokładnie za nic, to znaczy za darmo. Pan Bóg przez to, że nam czy nas miłości za darmo. I to ma bardzo ważne przełożenie na nasze życie. Mąż i żona, mimo że znają świetnie instrukcje obsługi po wielu latach, wiedzą, że jak nacisną na jakiś odcisk, to będzie taki konkretny dźwięk albo słowo, albo na odwrót, żona doskonale wie, gdzie ukuć męża, żeby wywołać odpowiednią reakcję. Ale i tak na zawsze, drodzy małżonkowie, drodzy rodzice, drodzy parafianie, nawzajem dla siebie i wy, mimo że jesteście tak blisko siebie, na zawsze pozostaniecie jakąś tajemnicą niezgłębioną. Chociaż nieraz patrzymy na te zewnętrzności, na to, że objawia się jakaś dobroć w tym drugim człowieku, a czasami jakaś złośliwość, ale to jest zawsze niezgłębiona tajemnica, którą jest w stanie ogarnąć tylko Pan Bóg. Ale właśnie miłość Boża darmowa uczy nas tego drugiego kochać też za darmo, niezależnie co się tam w tym człowieku objawia. To jest wielka tajemnica, którą dzisiaj nam przedstawia Duch, Bóg Ojciec i Syn i Duch Święty. Byliście kiedyś w tak, między takimi ludźmi, którzy się bardzo, bardzo kochają? Myślę, że każdemu zdarzyło się być u kogoś, nie wiem, w domu, w takiej sytuacji, gdzie jest nieskoń- taka ogromna radość, ogromna miłość wzajemna. Aż chciało się w takim domu pozostać. Ja takich ludzi spotkałem. Chciałem dzisiaj Bóg, Trójca Święta też chce nas zaprosić właśnie do tej swojej wspólnoty, do tego, byśmy poczuli się ogarnięci tą miłością, tą siłą, tą, tym darem ogromnym. Bóg naprawdę chce w nas zamieszkiwać, chce się z nami podzielić tym, z czego jest sam nieskończenie szczęśliwy.
Uwielbimy więc Pana Boga w Trójcy Świętej i czyńmy to każdego dnia, w każdym porządnym, bardzo starannie zrobionym znaku krzyża. Co wtedy mówimy? Spróbujmy jeszcze raz, ale tak porządnie, tak jak was uczyłem na katechezie. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Patrzę, czy na pewno dobrą ręką, bo na katechezie patrząc na dzieci musiałem się lewą <laughs> żegnać. Dobrze, niech więc Bóg będzie uwielbiony. Amen.